Witam, Artur Górski. Każda wojna czy niepokoje społeczne wywołują fale migracyjne. Tak jest teraz, tak było kilkadziesiąt czy 100 lat temu. Wśród tych, którzy opuszczają swe miejsce zamieszkania i ruszają w drogę po lepsze życie, są też, jak to się czasami określa, ofiary handlu żywym towarem, czyli osoby wplątane czy zmuszone do świadczenia usług seksualnych. To gigantyczny biznes, któremu przyglądam się jako dziennikarz od lat i któremu poświęciłem wiele publikacji, także książek. Jak on wygląda?
Partnerem programu jest TechMed, producent wyrobów medycznych. Ciśnieniomierz, inhalator i termometr bezdotykowy dostępne na techmed.pl. Z kodem FMC27NEWS zgarnij 10% rabatu na wszystkie produkty.
Budujesz i sprzedajesz? Ekskluzywnie, komercyjnie, inwestycyjnie? Pokaż swoją ofertę na HMTV. Pierwsza telewizja o nieruchomościach.
It is the worst manifestation of what people can do to other people.
Kiedy byłem korespondentem z wojny na Bałkanach i dość dobrze posługiwałem się tamtejszym językiem, a raczej językami, wolałem rozmawiać ze zwykłymi ludźmi niż z przedstawicielami jakichś organizacji, z rzecznikami sił zbrojnych czy organów ścigania. Ich opowieści, tych zwykłych ludzi, były zupełnie inne niż przekaz medialny. Mniej w nich było polityki, mniej wskazywania jednego winowajcy czy użalania się nad losem całego narodu. Były natomiast historie, które się wydarzyły w ich najbliższym otoczeniu. Historie, w które często trudno mi było uwierzyć.
They would strip naked the girls, they would take their IDs, they would beat them.
I tak zorientowałem się, że wojna to nie tylko zbrojne armie przemierzające bitewne pola, ale także zagadnienie, które określamy jako handel żywym towarem. Handel, który ma miejsce gdzieś na boku najważniejszych dla mediów spraw i którego funkcjonowanie jest na rękę nie tylko tym złym, czyli tym, których media przedstawiają jako agresorów, ale także tym z drugiej strony. Bo wojna wojną, ale natura ma swoje prawa i czemu nie skorzystać z okazji, które w czasie konfliktów zbrojnych oferowane są na potęgę. Owszem, temat handlu żywym towarem czy współczesnego niewolnictwa jest podejmowany przez media, ale czasem mam wrażenie, że chodzi o nabijanie oglądalności czy czytelnictwa, niż o rzeczywistą potrzebę ukrócenia tego procederu. Zresztą nie oczekujmy od mediów, że będą w stanie pokonać potężny i groźny biznes, którego ręce sięgają naprawdę daleko. Jakiś czas temu wydałem książkę Dziewczyny z Bałkanów. Książkę opartą na wspomnieniach pewnej Chorwatki, która w pierwszych miesiącach wojny w byłej Jugosławii wyemigrowała na zachód, a była wówczas bardzo młodą kobietą i trafiła w orbitę zainteresowań, no może nie tyle handlarzy żywym towarem, ile współpracowników magazynów pornograficznych. A potem jej życie potoczyło się według pewnego schematu, o którym zaraz opowiem.
Dziewczyny z Bałkanów to nie była moja pierwsza książka, w której zająłem się tematem prostytucji w czasach wojny. Kilka lat wcześniej wydałem powieść Łowca Ciał, która dzieje się w innej rzeczywistości geograficznej i nie ma związku z wojną na Bałkanach, ale z konfliktami, które toczyły się w krajach byłego Związku Radzieckiego w latach 90. Tak naprawdę miałem jedynie napisać reportaż dla jednego z tygodników. Udało mi się dotrzeć do Ukrainki pochodzącej z miasta Kercz, no to tam znajduje się słynny most łączący Krym z Rosją, która została zmuszona do uprawiania nierządu i odbyłem z nią kilka rozmów. Przedstawiłem się jako facet zainteresowany jej usługami, nazwijmy to towarzyskimi, ale gdy zostaliśmy sami, powiedziałem jej prawdę. Sądziłem, że każe mi spadać w podskokach, a ona wręcz ucieszyła się i zaczęła snuć swą opowieść. Mam wrażenie, że byłem pierwszym od dawna facetem w jej życiu, którego interesuje jej historia, a nie ciało. A ja uświadomiłem sobie, że jej życie zasługuje na jakąś większą formę niż reportaż prasowy i zacząłem pracować nad książką. Dwie historie, dwie zupełnie inne opowieści, ale też wiele podobieństw. Potem wielokrotnie wysłuchiwałem wspomnień, czy wręcz zwierzeń pań zaplątanych w ten dość osobliwy proceder. W tym odcinku zajmę się jednak tylko tą pierwszą historią. Do drugiej może jeszcze kiedyś wrócę. Opowiem o Klarze, czyli bohaterce Dziewczyn z Bałkanów. Imię zostało zmienione, zresztą pewne sytuacje też przedstawiłem nieco inaczej. Mojej bohaterce bardzo zależało na tym, żeby nikt nigdy nie skojarzył jej z główną postacią książki. Ostatecznie jej rodzice i bliscy wciąż żyją. W 1990 roku była typową jugosłowiańską dwudziestolatką. Wychowała się w kraju socjalistycznym, który jednak trochę przypominał Zachód, a którego obywatele mieli bardzo zachodnie aspiracje. Czyli materialnie należeli do Wschodu, ale jeździli na zakupy do Niemiec czy do Włoch, gdzie wprawdzie nie na wiele było ich stać, ale obserwowali rzeczywistość, której częścią bardzo pragnęli się stać. To, że na Zachodzie, i to już od lat 70., bardzo rozwinęła się przestępczość zorganizowana, stworzona przez przybyszów i z Jugosławii, i z Turcji, no to temat na osobną opowieść. Tym, których to interesuje, bardzo polecam książki Miodraga Bulatowicza, Ludzie o czterech palcach czy Gullo Gullo. Mocna proza napisana z dużym znawstwem tematu. Kolorowe czasopisma, które wychodziły w Jugosławii, również były podobne do tych na Zachodzie. Czego z tych magazynów mogła się dowiedzieć taka dziewczyna jak Klara? Tego, że atrakcyjna kobieta powinna robić karierę na Zachodzie. Oczywiście karierę modelki, a na pewno szybko zwiąże się z jakimś przystojnym niemieckim czy włoskim, a niechby był i latynoski, biznesmenem i będzie miała życie w błękicie. A potem będzie przyjeżdżała do rodzinnej wioski czy miasteczka pięknym Mercedesem, a wszędzie będą jej towarzyszyć zazdrosne spojrzenia tych, którym tak się w życiu nie powiodło.
No, tyle teoria. W praktyce zgadzał się jedynie błękit, a raczej błękitne hełmy wojsk, które wkrótce pojawią się na Bałkanach, żeby rozdzielać zwaśnione strony. Gdy po 10 dniach konfliktu w Słowenii wojska jugosłowiańskie rozpoczęły inwazję na Chorwację, Klara wraz z rodzicami wyjechała do Berlina. Szybko odłączyła się od rodziców i zaczęła żyć na własny rachunek. Trafił się jej pewien kontrakt. Zaproponowano jej mianowicie udział w sesji do katalogu jakiegoś sklepu wysyłkowego. Zgodziła się i wystąpiła w sesji plażowej, a więc prezentowała stroje na letnie wypady. No najwyraźniej wpadła w oko fotografowi, więc ten niedługo później zaproponował jej podobną pracę, tyle że tym razem bikini nie było konieczne. Miała występować nago, nie do katalogu handlowego, ale do jakiegoś pisma erotycznego. Nie za darmo, ale za dobre honorarium. Oczywiście padały takie hasła jak Playboy czy Penthouse, więc pewna obawa, jaką odczuwała Klara, szybko ustąpiła miejsca entuzjazmowi. No Boże, wystąpię w luksusowym magazynie erotycznym, koleżanki pękną z zazdrości. Sesja się odbyła, choć nieco inaczej niż to sobie wyobrażała młoda Chorwatka. Do drinka wrzucono jej jakieś środki odurzające czy ograniczające świadomość, no i stało się to, co raczej stać się miało. Fotograf doprosił na imprezę jakiegoś swojego kumpla i we dwóch zajmowali się Klarą przez kilka godzin. Dziewczyna, gdy odzyskała świadomość, szybko zorientowała się, co się stało. Zrobiła awanturę fotografowi, ale ten tylko wzruszył ramionami. Przyśniło ci się, zresztą zawsze o tym marzyłaś. A poza tym dobrze wiedziałaś, w co się pchasz. Czarę goryczy przelała informacja, że żadnej rozkładówki w Playboyu nie będzie. To był zwykły pic na wodę, ale oczywiście zdjęcia zostały zrobione, jak potem twierdziła Klara, wypadły całkiem fajnie. Kobieta dość długo zastanawiała się, co powinna z tym fantem zrobić. Najpierw jednak poszła do luksusowego berlińskiego domu towarowego, KaDeWe, żeby sobie jakoś osuszyć łzy. Za honorarium, które dostała, kupiła sobie perfumy, o których marzyła przez wiele lat. I doszła do wniosku, że może nie ma co rozdzierać szat, tylko te szaty zdejmować i od czasu do czasu dać się sfotografować. Albo coś więcej. Zależy kto i co będzie oferował. Nawet nie zauważyła momentu, w którym stała się tak zwaną panią do towarzystwa. Z czasem fotografowie przestali się nią interesować. W tym miejscu pewna refleksja. To nie jest tak, że w tym biznesie, nawet jeśli jest organizowany w warunkach konfliktu zbrojnego, zawsze handlarze żywym towarem pozyskują kobiety siłą, porywają je z domów, katują, zabierają dokumenty i wywożą gdzieś daleko. Oczywiście, było wiele takich przypadków nawet w czasie wojny w byłej Jugosławii. Ale nie brakowało pań, które same dobrowolnie wkraczały do tego świata, licząc na to, że to im się po prostu opłaci. W latach 90. była w Polsce popularna piosenka, w której padały słowa: ja mam życie niebanalne, bo ja żyję niemoralnie. I znam przypadki dziewczyn, które chciały przeżyć coś więcej, coś bardziej, coś inaczej. No tak właśnie jak moja bohaterka, choć z czasem, o czym za chwilę, wydarzenia wymknęły jej się spod kontroli.
Otóż Klara poznała pewną Bośniaczkę, która również mieszkała w Niemczech i była zaangażowana w pracę jakiejś fundacji, która wysyłała pomoc humanitarną do Bośni i Hercegowiny. A tam bowiem już też trwała wojna i tego typu organizacje miały ręce pełne roboty. Bośniaczka o imieniu Milena, pochodząca z rodziny islamskiej, przynajmniej tak zapewniała, wciągnęła Klarę do działalności na rzecz fundacji. I wkrótce zaproponowała Chorwatce wspólny wyjazd do Sarajewa. Klara długo się wahała, czy powinna jechać na terytorium objęte wojną, terytorium, z którego przecież uciekła, ale koniec końców przeważył fakt, że w życiu trzeba coś zrobić wartościowego, coś innego niż w chwili obecnej. Może nawet odczuwała coś w rodzaju wyrzutów sumienia, że tak, a nie inaczej pokierowała swym życiem i wciąż oszukuje swych rodziców, wmawiając im, że jest studentką. Pojechały do Bośni, ale nie dotarły do Sarajewa. Po drodze zostały zatrzymane przez serbski patrol. Tak naprawdę nie przez regularne wojsko, ale paramilitarną bojówkę czetników. I żarty się skończyły. Klara stała się czymś w rodzaju własności alfonsów występujących w mundurach. Okazało się też, że wszystko było z góry ukartowane. Ten wyjazd był zaplanowany przez Milenę, która pracowała dla mafii handlarzy żywym towarem. Nawet jeśli była jakaś fundacja, to służyła jedynie jako przykrywka dla zupełnie innego typu działalności. A najpewniej takiej fundacji, o jakiej mówiła Milena, po prostu nie było. Klara natomiast jeździła od imprezy do imprezy, od urodzin generała do urodzin lokalnego watażki i służyła im za bardzo udany prezent. Oczywiście nie za darmo, ale też bez możliwości odmowy. Jej opiekunem, no powiedzmy, że to właściwe słowo, był żołnierz o pseudonimie Sven, również czetnik, który jednak miał spore aspiracje i wiązał z Klarą wielkie nadzieje. Nie, nie, nie chciał się z nią żenić. Chciał wywieźć ją z Bałkanów, by pracowała dla niego już w krajach Zachodu, obsługując naprawdę grube ryby. I tak też się stało. Pewnego dnia oboje wyjechali do Włoch, do pobliskiego Triestu, miasta, w którym Jugosłowianie uczyli się Zachodu. Tym razem niewola była nieco bardziej luksusowa, ale wciąż była niewolą. Gdy kobieta zwierzyła się Svenowi ze swych rozterek, usłyszała: to nie jest niewola, nie dramatyzuj. Oczywiście nie możesz teraz odwrócić się tyłkiem i odejść w swoją stronę, a tak poza tym sama o sobie decydujesz. Już niedługo twoje życie może być jedną wielką kąpielą w szampanie. Dlatego radzę ci życzliwie. Nie próbuj sztuczek, żadnych głupich gierek. Zapewniam cię, że znam tu więcej ludzi, niż ty poznałaś przez całe swoje życie. I ci ludzie naprawdę mogą sporo. I tu miał rację, bo ten biznes rzeczywiście jest pod kontrolą tych, którzy coś mogą. Zilustruję to pewną dygresją. Kiedy pisałem książkę Grupa Wagnera i inne prywatne armie świata, jeden z rozdziałów poświęciłem aferze, która miała wiele wspólnego z historią Klary. Rzecz działa się właśnie na Bałkanach, w czasie wojny. I w jej tle był handel żywym towarem. Osobą, która nagłośniła aferę, była pani Catherine Bolkovac, amerykańska policjantka z Nebraski, nazwisko jak najbardziej chorwackie, która zgłosiła się na wyjazd na misję policyjną w ramach ONZ. Akurat skończyły się działania zbrojne w Bośni i Hercegowinie, a pamiętajmy, że były tam wyjątkowo krwawe, i ktoś musiał zapanować nad powojennym chaosem i rosnącą w siłę mafią.
Tyle, że do Bośni nie jechali policjanci z czynnej służby, a byli funkcjonariusze, tym razem pod skrzydłem prywatnej armii Dyncorp. To w swoim czasie była jedna z najważniejszych prywatnych armii świata, zwanych przez niektórych armią najemników. Zasięgiem działania porównywalną z Blackwater. Pani Bolkovac pojechała na Bałkany z wiarą, że będzie służyć dobrej sprawie, ale na miejscu zorientowała się, że jej koledzy, zamiast pilnować przestrzegania prawa, sami są z prawem na bakier. I to bardzo. Cytuję fragment książki, tej mojej książki Grupa Wagnera. Wszyscy myśleli, że nie będzie się wtrącała do działań swych kolegów, posiedzi kilka lat na tyłku i wróci do Stanów. No ale ona zaczęła węszyć i szybko zorientowała się, że ta cała ONZ-owska policja to jedna wielka banda Alfonsów. Tak, Alfonsów. Skumali się z bałkańskimi gangsterami i zaczęli z nimi współpracować przy przerzucie dziewczyn, także nieletnich, z byłej Jugosławii, do na całym świecie. Początkowo polegało to na tym, że przymykali oko na proceder, ale z czasem zaczęli odgrywać coraz większą rolę. Żeby było jasne. Sami z dziewczyn też korzystali. Interes się rozkręcał, więc nikt nie był zainteresowany tym, żeby go ujawniać. Bolkovac zaczęła biegać do swoich szefów i przekonywać ich, że policjanci zamienili się w gangsterów i coś z tym zrobić trzeba. A oni jej na to, że skoro wszystko dzieje się pod nadzorem Narodów Zjednoczonych, to nie ma się do czego przyczepić.
What's going on here?
I don't know. <laughs>
Bolkovac nie zraziła się tym, dalej słała swoje raporty wszędzie, gdzie tylko się dało. I co osiągnęła? A na to, że wyleciała z Dyncorp, rzekomo za, uwaga, fałszowanie karty czasu pracy. No ale wyjeżdżając z Bałkanów, zabrała ze sobą całą masę dokumentów i kiedy przedostały się do mediów, zrobił się huk. W Dyncorp poleciało kilka głów i sprawa w końcu przycichła. A co z handlem żywym towarem? No chyba za bardzo na tym nie ucierpiał. Sądzę, że w dokumentach Katrin Bolkovac nie było nic na temat Klary, ale pewnie schemat poławiania dziewczyn był bardzo podobny. Jak zakończyła się historia mojej bohaterki? Banalnie, cokolwiek to znaczy. Żyje i ma się całkiem dobrze. Książkowe zakończenie zaczerpnąłem z innej autentycznej historii, w której zdesperowana kobieta zabija swego prześladowcę. Tutaj takiego rozwiązania nie było. Ostatecznie mało kto porywa się na tak drastyczny krok, szczególnie jeśli prześladowca był, nawiązując do słów pewnej piosenki, słodkim dręczycielem. Wymagał, ale też płacił. Zaoferował koszmar, ale taki, który miał w sobie elementy wspomnianego wcześniej życia w błękicie. A że takie życie w błękicie zostawia w psychice, a nierzadko też na ciele ślad, którego nic już nie wymaże, to zupełnie inna sprawa.